Cześć! Witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na początku odcinka, jak już mam w zwyczaju, pamiętajcie o tym, aby zostawić suba, lajka oraz bardzo serdecznie zapraszam was do nas na Discorda Blankos Polska, gdzie możecie dowiedzieć się dużo więcej o tej grze. A jeżeli chcecie jeszcze bardziej zagłębić wiedzę na temat Play to Earn, to zapraszam was także na Discorda Oasis Guild. Wszystkie linki macie w opisie filmu. A tymczasem zaczynamy! Moi kochani, no zacznijmy od tego, że tak jak widzieliście na ostatnim moim filmiku, na shorcie, którego wrzuciłem, dostałem bana w grze Blankos Block Party. W dniu, którym ja wrzuciłem, to bodajże już był chyba trzeci albo czwarty dzień po tym banie. 3 dni później bana otrzymała moja żona z jej altem oraz mój alt. Na początku tylko Braveheart był zbanowany. Jednak później po całej tej aferze, która tam wybuchła na Discordzie, pozostałe trzy konta, czyli mój jeden alt oraz alt żony i żony konto także zostało zbanowane. Słuchajcie, moi drodzy, pierwsze co, to szybko na temat żony. Na pewno nie popełniła ona żadnego wykroczenia poza TOS. Nie ma takiej opcji, że złamała w jakikolwiek sposób regulamin. Oprócz tego, że miała drugie konto, które w tym roku praktycznie w ogóle nie było używane. Drugą rzeczą jest to, że jest mi bardzo, ale to bardzo przykro, że Mythical potraktował mnie w ten sposób. Potraktował osobę, która przez tak naprawdę półtora roku nagrywała dla nich materiał, promowała ich grę, bo wierzyła w tą grę, wierzyła w to play to earn i play to own. No i co się wydarzyło? No moi drodzy, no i dostałem bana, tak? Chciałbym wam porównać to trochę do osoby, której oni zapłacili za promowanie siebie na kanale, gdzie ja robiłem to całkowicie za darmo. No i słuchajcie, tutaj mamy takiego gościa Onchain Gaming, 130 tysięcy subskrybentów. Dostał zapłacone za to, żeby tutaj stworzyć taki promocję gry Blankosów. Sam to powiedział zresztą, że zostało to opłacone. I słuchajcie, za ten jego poradnik, za który Mythical zapłaciło, zapewne stawiam, że około 1000, może 2000 dolarów, za coś takiego się płaci, może troszkę więcej. Oglądnięć, jeśli chodzi o to, jak zacząć i ten poradnik, miał wyświetleń 2000 wyświetleń i to jest płatna reklama, tak? I słuchajcie, ja, szary szaraczek, który tak naprawdę robił to dla fanu, no ja nic za to nie zarobiłem, ja Za samego YouTube'a nic nie zarobiłem. Robiłem to dlatego tylko i z myślą, że po prostu można na tej grze zarobić, bo można było i że po prostu ta gra jest przyszłościowa. I dalej oczywiście uważam, że ta gra jest przyszłościowa, ale ma duży problem i dużą wadę, jeśli chodzi o samo play to own. No i słuchajcie, ja tutaj uzyskałem 7,6 tysięcy wyświetleń, tak? Więc jakby za darmo, robiąc im reklamę, a moi drodzy, a zostałem potraktowany jak jakaś taka zwykła szuja, cham, który po prostu nam tu przeszkadza. Jeśli chodzi o sam powód bana, to Mythical po prostu wrzuca formułkę, z której powód musimy sobie sami wybrać. Czyli oni nie podają jakby prawdziwego powodu bana, tylko podają ci pewien podpunkt, z którego ty musisz się domyślić, o jaki tutaj powód chodzi. Moi drodzy, jeśli chodzi o moją osobę, to uważam, że powód jest zupełnie inny. Jednak to będzie w innym odcinku. Nagram dla Was taki inny odcinek trochę później. Dlaczego ja uważam, że ten ban dla mnie poszedł. Jednak takim powodem powiedzmy dla nich, a raczej dla sheepów, czyli dla owieczek, które dalej tam na Discordzie siedzą i uważają, że nic im się tam nie stanie, nie dostaną nigdzie blokady ani bana. To jest taki, że miałem dwa konta, tak? Czyli ja miałem dwa konta, moja żona też dostała bana i też najprawdopodobniej za to, że miała te drugie konto. A dlaczego? No bo najnowszy tutaj regulamin użytkowania się troszkę zmienił, bo się zmienił, że nie możemy mieć multikonta. I do tego, czego tam inne osoby najprawdopodobniej nie zauważyły, w Nitro Nation pojawiło się tutaj informacja o tym, że mogą od Ciebie wymagać KYC, Know Your Customer. Czyli po prostu będziesz tutaj musiał wrzucić na przykład na nowym markecie jakiś dowód, żeby się zweryfikować i najprawdopodobniej to wejdzie. Może tak być, że jakby konsekwencją tego, że to wszystko było przygotowane, bo jakby akcja to nie jest tak, że oni nagle sobie wymyślili, będziemy, o, musimy go zbanać. Nie, nie, nie. To na pewno było przygotowane wcześniej. To było przygotowane 2-3 miesiące wcześniej, ta cała akcja, na to, żeby kogoś złapać. I najprawdopodobniej chodziło o mnie, żeby mnie po prostu zbanować. Ja uważam, że dlatego, że krytykowałem bardzo dużo, krytykowałem na Twitterze, nawet tego CEO krytykowałem. No mam niewyparzoną gębę, no ale taki już jestem, tego nie zmienię. Moi drodzy, no jeśli chodzi o to, no to pamiętajcie o tym, że że tych multikont teraz już nie będzie można mieć. Trzeba będzie się jakoś ewakuować z tych multikont, jeśli je macie, bo po prostu mogą na was znaleźć haczyk, coś im się nie będzie podobać, będziecie mieli zbyt dużo blankosów czy akcesorii, no i po prostu możecie za to dostać bana. Trzeba się z tym pilnować. Jeżeli chodzi o jakby, można powiedzieć, wartość NFT-ków w momencie bana na wszystkich kontach, łącznie moje i mojej żony, nie mamy intercyzy, więc to był wspólne NFT-ki, to było to około 30 tysięcy złotych. Tyle mi ukradli, nie licząc jeszcze tych trzech warsztatów, które zakupiłem. No słuchajcie, lećmy dalej i teraz, okej, no dobra, zbanowali mnie. Dlaczego teraz? To wyjdzie na pewno w praniu, wyjdzie później. Dlaczego to był ten moment? Czy to miał być maksimum food tutaj, żeby wszystkich przestraszyć? Tu ma być największa sprzedaż? Może tak być, może to ma prowadzić do tego, tego ja nie wiem i nie chcę wam tutaj wróżyć z fusów, bo sam jestem emocjonalnie teraz na nie, jeśli chodzi o Blankos Block Party i cały Mythical, musicie wziąć to pod uwagę, że ja dostałem bana, więc ja też nie patrzę na to jakby waszymi oczami, tylko patrzę swoimi, nie? Ja dostałem bana, jakby ja jestem na nich teraz, można powiedzieć, zły, obrażony i tak jakby delikatnie, delikatnie to wam staram się przekazać. I teraz tak, dlaczego ja uważam, że timing mojego bana i kradzież wszystkich moich NFT-ków i tych wspaniałych numerków nie jest przypadkowa? Otóż dlatego, że Mythical mógł mnie zbanować dużo, dużo wcześniej. Mógł mnie zbanować 10 miesięcy temu za to, że ujawniłem na filmie bugi w Blankosach, te Unlimited Vibe, God Mode i tak dalej. Moi drodzy, to już kwalifikuje się pod bana prawdopodobnie permanentnego. I to faktycznie byłby powód bana i zgodziłbym się z tym, że tu na poczet tego filmu po prostu też wtedy tego nie przemyślałem, jak nagrywałem ten film, ale tak, za ten film mogłem, według tosu, który przeczytałem, mogłem zostać zbanowany. Oczywiście wtedy mogłaby z tego jakby wyjść afera, bo tak naprawdę ja tego buga nie nadużywałem w trakcie grania i oni by to mogli sprawdzić w logach. Ale wtedy też by musieli sprawdzić osoby, które ja bym podał, czyli tutaj było to stop listy, to był Blue Blood, to był Yagi Chan, We Are Castaway, Benwar 2, który teraz został bana i paru innych, między innymi z tego co pamiętam Blanco God. Mam konwersację z Blanco Godem, w którym on przyznaje się do używania tych oto bugów. Więc moi drodzy, to jakby nie był wtedy powód do zbanowania.
A teraz jest multikonto. No moi drodzy, to jest moim zdaniem powód wyssany z palca, który był potrzebny w tym momencie. Czy do stworzenia tutaj maksymalnego fearu, maksymalnego strachu, żeby ludzie zaczęli sprzedawać? No nie wiem, nie wiem. To musicie jakby sobie sami zweryfikować. To nie jest jeszcze ostatni odcinek. Jeszcze nagram parę odcinków. Także na ten moment jestem zbanowany na całej platformie Mythicalu, z Nitro Nation, Blankosami, Marketplace'em, wszystko, co jest związane z Mythicalem, więc najprawdopodobniej ten kanał zostanie zamknięty. Nagram dla Was jeszcze parę filmów i powstanie nowy kanał, na którym będę grał w gry, które posiadają portfele zewnętrzne, gdzie będziemy mogli wyciągać po prostu swoje NFT-ki z gry i nie będą oni nam mogli ich ukraść. Moi drodzy, to już wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz, dzięki czemu odcinek trafi do jeszcze większej liczby odbiorców. A my widzimy się niebawem!